Magda Adamowicz, dzień dobry. Zapraszam na słoneczną i gorącą prognozę pogody, dlatego że do Polski wraca lato, a co za tym idzie, wracają gorące, zwrotnikowe masy powietrza. W tym tygodniu już w najbliższej dobie temperatura przekroczy trzydzieści stopni, ale to nie koniec, z każdym dniem będzie cieplej, a w środę zobaczymy nawet trzydzieści pięć stopni na termometrach w cieniu. A jak w pozostałych regionach? Najchłodniej będzie w Szczecinie, ale i tak gorąco, dwadzieścia pięć stopni, dwadzieścia siedem stopni wskażą termometry w Poznaniu, dwadzieścia osiem stopni w Łodzi, a najcieplejszy będzie południowy wschód Polski, tutaj trzydzieści jeden stopni, podkreślam, w cieniu, a to oznacza, że temperatura w słońcu odczuwalna będzie jeszcze wyższa. Ale do Polski zmierza front atmosferyczny, który przyniesie nam słabe, symboliczne opady deszczu, które mogą wystąpić w takim pasie od Śląska przez centrum aż po Mazowsze, Bydgoszcz, Olsztyn i Gdańsk. To właśnie tutaj mogą zdarzyć się przelotne opady deszczu, ale to właśnie tutaj może też zagrzmieć. Podczas burz spadnie do dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy, a także mocniej powieje wiatr do sześćdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Przez cały dzień ładna, słoneczna, piękna pogoda na zachodzie i na wschodzie naszego kraju. Wiatr będzie słaby i umiarkowany, a ciśnienie bez większych zmian. Na barometrach w Warszawie tysiąc cztery hektopaskale. Sprawdźmy zatem, jak przedstawiają się kolejne dni. Jeśli przelotne opady deszczu i burze, to w poniedziałek tylko na południowym zachodzie, a we wtorek na północnym zachodzie. W pozostałych regionach słonecznie, pięknie, a na termometrach do trzydziestu trzech do trzydziestu czterech stopni.